Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Co nowego w kolekcji. Będzie to kolejny odcinek. Pierwszy odcinek z nowego roku, 2020, ze stycznia. No i przechodzimy od razu do moich zakupów. Zakupów było mało, dlatego że znowu postanowiłem mniej kupować gier. I chcę nadrobić trochę kolejkę wstydu, kupkę wstydu, o. I za te hajsy, których nie wydam na gier, chcę kupić albo nowy obiektyw do aparatu, albo nowy aparat, albo drona. Ale też się okaże. No i zaczynamy. Pierwsza giereczka, Anthem na PlayStation 4 za 19,99 z MediaMarku. Gra od EA, od BioWare. Ogólnie taki średniak. Albo bardziej może, nie wiem, taki kasztan. Kasztan z szansą na coś lepszego. Z zapędem na lepszą giereczkę. Jednym się akurat gra podoba, innym nie. No a kupiłem za dwie dychy, to może przejdę. Jeśli nie włączyli jeszcze serwerów. To różnie może być z tym EA. Druga giereczka na PlayStation 4. Yesterday Origins. Nie będę ścieniał, nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, jakaś przygodówka chyba, może coś jakby Walking Dead i te inne gry od Telltale. Kupiłem, bo było za dychę w Empiku. Myślę, że kiedyś ogram, no. Może się uda. No jeśli chodzi o gry, to tyle. Kolejny zakup to jest z Empiku. Wiedźmin na DVD. Była przecena z 19,99, 50%. Zapłaciłem chyba za niego dychę. 9,99. No co tu dużo mówić. Polski Wiedźmin. Polski film na podstawie książek chyba. No tak, na podstawie książek, no przecież gier wtedy nie było, jak to wychodziło. Pewnie obejrzę, bo nie oglądałem nigdy całego Wiedźmina. Jakoś zawsze, zawsze były inne rzeczy do roboty. No i teraz przechodzimy do takich niegamingowych spraw. Pierwsze autko Hot Wheels Snoopy, czyli biały piesek na budce czerwonej. Dostałem go na urodziny od Tysiuli, od Martyny, mojej dziewczyny. Pewnie dodam jej Instagrama do opisu filmu. Możecie dać jej followka, polajkować trochę zdjęć. Drugi Hot Wheels, taki autokibelek. To jest taka muszla, normalnie klapa się podnosi. Jak to się nazywa? Gotta Go. Gotta Go. Hot Wheels Gotta Go.
No i teraz następna rzecz, w sumie pakiet Kaczor Donald ze stycznia, do którego są dodawane losowe gadżety. No i mi akurat trafiły się 4 draczne gadżety, jakieś jajcarskie. Plus bardzo ważny zestaw Lego Creator. Dostałem SMS-iaka, ale nieważny SMS-iak. Lego Creator. Podobno sam ten zestaw kosztuje około 13 zł, 15 na Allegro, plus wysyłka. Tu z Kaczorem Donaldem trafiło mi się za dyszkę. Przekładam to trochę. No i ostatni zakup, znaczy nie zakup, też prezent również od Tysiuli. Urodzinowy prezent. Książka Assassin's Creed Objawienia. Assassin's Creed Objawienia. Autorstwa Oliviera Braudena. Czy kiedyś przeczytam? Może, możliwe. Może się tak zdarzyć. I nie wiem, czy dobrze mówię, ale to jest chyba na podstawie gry Assassin's Creed Revelations. Ale jak to jest, to nie wiem, bo się nie znam. Jest to chyba drugi tom albo trzeci? Tak, trzeci tom niby. Z tych starszych asasynów. No i to było na tyle. Zachęcam do postawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Napiszcie w komentarzach, co kupiliście w styczniu, jakimi zakupami rozpoczęliście ten nowy rok. No i to było na tyle. Zapraszam na zajrzenie na Instagrama, Facebooka, Twitcha, do obejrzenia innych filmów. No i tyle. Dzięki. Bye.